Dobra, Marian. No to co, jemy.
No tak.
No, smaczne te obiadki, nie?
No tutaj.
No, mimo że to burgerownia, to tutaj kurczaczki mają najlepsze.
No. Smaczne.
Dobra, chłopie. Musimy coś ustalić co do niewidzialnych ludzi.
No.
No to tak, musimy, jak zjemy... Masz ten kryształ?
Oczywiście, że mam.
No i super, będziemy mogli... Boże, to tylko będziesz musiał iść z tym kryształem do jakiegoś lekarza mafiozo, żeby on cię uleczył z tej radioaktywności.
Nie trzeba. Będzie się zrobić. I tyle.
Dobra. No i jak go sprzedamy, y, musimy się zająć tym niewidzialnym człowiekiem. Może, nie wiem, jakiś plan na niego. Może ustawimy pułapkę, on się zwabi na ten klejnot, a my go złapiemy.
No, można tak zrobić.
No dobra, ja już, ja już swoje zjadłem.
No ja też. Jestem panem, no może to
No dobra, no to ja już, no to wszystko już zjedliśmy. Ło, ale masz fajne auto. To jakiś mini czołg Mariana?
Nie. Czołg Mariana jest w restauracji.
Patrz, ogarnąłem se osła, na którym będę jeździć.
O, jak fajnie.
No dobra, jedziemy, jedziemy do naszej chaty.
Czekaj. Mogę wziąć na barana? Czekaj.
Nie wiem, czy ty się zmieścisz.
Nie, nie, nie. Idź, wiesz, żeby wyjść na, na barana.
No, naz- dałem mu imię Janusz.
Ja też sobie zobaczę.
Też se weź konia i pojedziemy.
Maciek? Maciek? Ty jesteś? O, jest Maciek.
No jest Maciek. Dobra, jedziemy do chaty. Czuję się jak na dzikim zachodzie, nie?
A no.
Czekaj. Gdzieś tu jest nasza chata, tylko zapomniałem gdzie. Musimy trochę powędrować, bo ja mam sklerozę.
Czekaj, ja chyba pamiętam, chodź.
No.
Czekaj. Szkoła. O, prowadzę do takiej szkoły.
Czekaj. Mo- Dobra. Przyspieszamy, wio! Jakaś cegła. Galopem. Galopem do naszej chaty. Tu jest nasza chata. Dobra, parkuję osłem. Albo zabiorę go w sumie do środka. Tu go zaparkuję. Teraz zamykamy z powrotem, żeby nikt się tu nie wdarł. Dobra, wchodzimy.
Jest nasza chata.
Mamy to. No, dobra. Dasz mi ten klejnot? Muszę iść do, muszę iść do doktora z nim. On zbada, on zbada ten. Ile on jest warty. Ło. Dobra, nieźle.
Czekaj, ja, ja na razie ja zaraz idę po płot.
Okej, ja popatrzę na tego klejnota pięknego. No, ale mamy kasy. To pe...
Zapomniałeś o kluczy.
Zapomniałeś kluczy? Dobra. Hmm, trochę nudno. Przyglądnę się temu klejnotowi. Może przyjdzie tutaj doktor, który oceni tą wartość tego klejnotu. Ło, ale fajnie.
Dzwonię do doktora. Halo doktorze, przyjdziesz, musisz zbadać wartość kryształu.
Halo?
Dobra. Hmm, mam nadzieję, że doktor przyjdzie. O, siema.
No siema.
Proszę, sprawdź, sprawdź ten klejnot. Ile on jest warty?
O! Robi nas radioaktywnego.
No, no to co, ile? pięć, dziesięć milionów?
O, czekaj, muszę sobie ten jeden. Można z tego zrobić bombę do radioaktywną. Albo do różnych eksperymentów.
Ale my chcemy być bogaci, zaczęliśmy nowy biznes mafii, a nie jakieś te.
Tak,
Musimy być obleśnie bogaci, rozumiesz to?
no tak, sześćdziesiąt siedem miliardów.
Ile?
sześćdziesiąt siedem miliardów, to jest to...
Chłopie, ja myślę, że to jakieś dziesięć milionów. Dawaj mi to.
Proszę. To jest to jest minerał.
Dobra. A doktorku, idziemy obrabować bank?
Nie, nie, to nie na mnie. A,
Dobra. To powiedz Marianowi, żeby przyszedł, ja przekaż mu, że chcę z nim obrabować bank.
dobra.
No, mam nadzieję, że doktor przekaże. Oj, niedługo tu nie będzie miejsca na kasę, to będzie całe wypchane kasą, będziemy bogaci i będziemy spać na kasie. Już nie na kasie w Biedronce, ani nie na kasie taksówkarskiej, tylko na kasie takiej prawdziwej.
Jestem, musiałem sobie kupić pewne rzeczy.
Doktor wycenił to na sześćdziesiąt siedem miliardów.
Ile?
sześćdziesiąt siedem miliardów. Idziemy obrabować bank?
No pewnie.
Dobra, ja to tutaj kładę i idziemy na bank. Tylko jeszcze wezmę bronię.
Dobra, rewolwer przyda się.
Masz wszystko?
Ale to tylko patrzę, biorę te, takiego totalnego cywila. I będę podniósł
Dobra.
No, jakaś kobieta. Dobra, nie będziemy jej rabować.
Czekaj, ogarnę sobie mój czołg Mariana.
Okej. Ja, ja se wsiadam na Janusza.
A, mój czołg Mariana.
My mamy niedaleko.
Nie, jestem czołgiem Mariana. Czołg Mariana.
Ale ja już jestem na miejscu prawie.
A, dobra.
Zaparkuję tu swoim osłem z tyłu.
Ja też pójdę. Kurde, jak to jest.
Dobra. Zaparkuj gdzieś, czekaj. Bierz, bierz te karty.
Czekaj, tutaj.
No wiem, wiem. Jesteśmy, dobra. Jesteś?
Jeszcze poczekaj na mnie.
No wiem, ta winda trochę się psuje.
Kurde, zacieram się gdzie.
Jak to się zaciąłeś w windzie? Dobra. Marian, już tam do ciebie jadę, bo widzę, że winda się zepsuła. Dobra. Marian, bierz tą kartę tutaj, białą. Obie karty bierz.
Dobra. Mam. Let's go. Idziemy.
Przejedź, czekaj i na tamto piętro. No i teraz mi się znowu zacięło. No ta winda jest jakaś popsuta. Dobra, jest. To co? To co? Ja, ja, ty przez, ja przez lasery, a ty idziesz, nie wiem. Możesz, możesz spróbować przez to.
To nie?
Dobra, ja, a ja idę na lasery. Okej, jakoś to się otwierało.
To teraz czekaj, ja idę rabować tutaj obok.
Okej.
Hmm. Jak to obrabować? Nie mam chyba odpowiednich narzędzi. Zamknięte. O nie! Laser!
Tutaj, tutaj. Proszę pan
Eee... Dzień dobry.
Co pan tutaj robi? Kim pan jest?
Eee, no, no bo ja... No, no. Ała! Nie! Błagam pana, nie, nie. Mam, mam dla pana ofertę. Przestanie pan być policjantem, dołączy do nas, a ja podzielę się pensją tego sześćdziesięciosiedmiomiliardowego klejnotu.
Nie, dzięki, wolę policję.
Aha. To było trochę dziwne. Myślałem, że mnie aresztuje. Co my jesteśmy w Ohio? Nie wiem. Dobra. Marian, gdzieś ty jest? Marian.
No, jestem.
Nie wiesz, co się stało. Przyszedł jakiś policjant, chciał mnie zestrzelić. Ja mu powiedziałem, że, że dam mu dwadzieścia procent z tego, co zarobimy w zamian, żeby nie mnie nie strzelał i do nas dołączył. A on się postrzelił.
Aha.
No, trochę dziwne.
No właśnie.
Dobra. Ja teraz, ja teraz tutaj rozwalam, żeby się włamać do tego. Dobra, mamy klucz. Oj. To może będzie działać? Nie, to nie działa. To co działa? Chyba trzeba czymś łamać. Dobra, masz... Ukradłeś coś?
No właśnie, nie mogę wejść tutaj.
No. O, spróbuję tutaj. Próbuj siekierą.
Tutaj nie mogę wejść.
To nie wiem.
Czekaj. Bomba.
A no właśnie. Dobrze jest, biorę diamenty. No, musimy. O kurde, klucz.
Tutaj.
Nie, to chyba tak nie działa. To trzeba jakoś inaczej. Dobra, spadamy stąd. To bierz. A Marian, bierz to, ja muszę jeszcze coś tu załatwić przy stole. Muszę to rozwalić. Żeby nikt się nie upewnił, nie wiem. Piękny klejnocik, dobra. Jak tu się wjeżdża? Już mi się popsuło. Dobra. O, o. Radioaktywność chyba mi szkodzi. O, Boże. Marian? Jezus Maria!
Co pan tu robi?
Yy, yy, mam dla pana propozycję. Podzielę się, ten, ten kryształ jest warty sześćdziesiąt siedem miliardów. Podzielę się dwudziestoma procentami, jak pan dołączy do mafii. Bo ja też mam karabin. I co? I co teraz?
Halo? Jest służby?
No chyba nie. O kurde, Marian! Dobra, biorę czołg Mariana. Nara? Oła, walnąłem czołgiem Mariana. Ała! Dobra, strzelam do pana. Dobra, dostał. Hmm. No to jeszcze finishing shot. No i super. Do widzenia, panie Władku. No i super. Dobra, niech tu leży. Dzwonię do Mariana. Halo Marian, gdzieś ty polas? Marian. Kurde, Marian nie odbiera.
Ty, ty jego ciało z- zniknęło.
Halo?
Halo, gdzie jesteś, Marian?
No jestem tutaj za bankiem.
O, siema. Zabiłem jakiegoś policjanta, nie? Jego ciało zniknęło.
A to ja jego ciało ten zabrałem gdzieś tam wyrzuciłem.
Okej. Ja mam klejnoty, więc mamy dodatkowe parę milionów do naszej kolekcji.
A ja mam bitcoina.
Bitcoiny masz? O kurde, to już mamy już dużo kasy.
Bardzo.
Musimy... Musimy iść to wymienić wszystko do naszego ostatniego agenta.
Ale słyszę, słyszałem ten, tą rozmowę z tym policjantem. On przecież wezwał policję. Uciekajmy!
Jezus Maria, co my tu robimy? Gawędzimy.
Zaraz policja przyjedzie.
Wrąbałem trochę twoim czołgiem, bo chciałem uciec. Mam nadzieję, że go udratujesz.
On jest, on jest niezniszczalny.
A, okej. To dobrze.
Pa, patrz jak się ucieka policja. Jak w G T A.
No. O kurde, sklep się pali, widzisz to?
Kurwa.
Gdzieś tu, gdzie jest nasza chata?
O, pomyliłem kierunki. Siadaj z powrotem.
Dobra, tylko szybko, żeby nas policja nie złapała, nie?
Dobrze.
Dobra, jesteśmy na chacie. Wjeżdżaj.
Dobra, wjechałem.
Masz tu zaparkować w sumie. Wchodzimy. O tak, czuję, że niedługo będziemy bogaci.
No, mamy tyle bitcoinów.
Yy, no to tak, Marian, trochę mi się tu nudzi.
Koniec. I to jest po mnie.
Okej. Zamykam te drzwi. Żeby tylko nikt nie wszedł. Jezu! O nie, tym razem się nie dam. Chodź tu. Nie mogę go trafić. Solo! Chodź tu, masz siekierą. A ma! No ty jakim cudem ty nie umierasz? O tak. Broń ostateczna. Chodź tu! Aż cię przejadę czołgiem Mariana. No nie, no on jest niezniszczalny. No i co ja mam teraz zrobić? Nie! O nie, to już po mnie. Och. Nie dam ci uciec. Gdzie jest?
Co się stało?
No nie, no to po prostu życie się powtarza. Co pięć minut teraz atakuje mnie niewidzialny człowiek. To jest jakaś klątwa. Strzelałem go nawet, przejechałem, przejechałem go twoim czołgiem, a jemu się nic nie stało.
A mój czołg żyje?
Tak, żyje. Ale on niestety też.
Czekaj. Opatrzę się.
To się po prostu powtarza cały czas. Dobra, właź do chaty, to co robimy? Ej, bo ktoś chce się nam chyba włamać do domu. Zamykaj! O Boże.
O, wbijam się do chaty.
To to może być może jakaś siostra niewidzialnego człowieka, nie wiem.
Przyznam.
Nie wiem, dobra, już daj spokój, bo sobie drzwi zniszczymy. Ona i tak tu nie wejdzie.
No tak słyszałem.
Okej. To co robimy?
No właśnie nie wiem.
No to co? Musimy się wybrać z tym klejnotem teraz do domu agenta.
Agenta. Okej.
Z tego odcinka to już by było na tyle. W następnym odcinku odwiedzimy agenta i zrobimy wiele innych różnych rzeczy. I żegnam się, papa.
Żegnam się, papa.